O, Kołodziej pierwszy! W końcu. Nie, bo jeszcze jak Łotysz, ale Łotysz to tam wiadomo. To trzeba trzymać się tej cały czas piątki.
No.
No Patryk sobie nie można powiedzieć, wy, wywalczył. Bez numeru zresztą oczywiście, ale...
Z czego Sokół pewnie będzie musiał jechać, bo ma...
Wara to możemy się napić też sami, jak będzie sześć.
Bo wiesz, bo...
Ale na skrócie ładnie to wyglądało, nie?
To co dałeś?
Za nic.
W sumie szkoda, że nie wiedzieliśmy o tym, no nie? Nie chciałbyś go?
Kołodzieja?
Ja bym chciał.
Lewandowski podawał. zero zero strzelił. Minuta czternasta.
Dokładnie.
No to wiesz, on tam jakiś epizod miał dres. Ten jak się sępi na bramki, to ja pierdolę. Zero bez asysty.
A ty weź lewą, lewą rękę.
On o cukranie mówił? Kurwa, gość co ma na, na ławce siedzi, ty.
Brawo! Nie możecie tak!
Chyba że nie będą mieli ludzi. Grajcie przewagę.
Brawo, brawo, masz lewo też. Brawo! trzy na dwa, trzy na dwa.
Zostań Seba.
Musiałbyś odwiesić.
Musiałbym odwiesić. Chyba.
Tak masz w nieskończoność mieć zawieszony? No bo nie, bo nie płaciłeś z góry, tylko trzeba miesięcznie, no nie?
Miesięcznie, no. Znaczy możesz zapłacić z góry cały rok.
No tak, no ale no.
No ale to bym musiał fortunę trafić.
Ze trzy razy z rzędu.
<laughs> Może trzy razy z rzędu.
To są to piłkę wybiłeś. To, to człowiek, wiesz,
To nawet...
nie wiem, jakbyś bardzo chciał, to, to wiesz, to już nie masz tej koncentracji, już nie ma takiego, wiesz, nie?
No. To nawet nie... To już nie chodzi o kwestię biegania, no.
To, to ty się, to ty się dyskutujesz z, tam z zawodnikami. No co ty, przecież ja w ogóle z nikim, z żadnym takim gościem nie gadałem. Mówię, no jak? Ja mówię, no kurwa, mówię, jeszcze był ten, jeszcze pi, e, stał ten. Piwosz ten koło mnie.
Bo to jakoś to już ze trzy razy był wyznaczony na mecz Jordanek do sędziowania.
Jakoś to ile razy na tylko że już mówię, słyszałem już, słyszałem już też głosy, głosy, głosy też takie właśnie prze, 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 przeciwko temu, nie?
Ale ich obijają strasznie.
To jest jeden z zarzutów moich.
W tym temacie to nawet na sam, na sam, sam fakt, żeby tylko wiesz, pomyślał, pomyślałby nawet przy sprawie, a ten gra tu, aha, no to nie może sędziować, tak?
No.
Bo to jest, bo to liga tak, bo to liga tak. A tutaj to jest tak, wiesz, po prostu leci, leci jak jest, jak, jak, jak jest, jak jest potrzeba i, i biorę, zdrowy rozum na logikę, no przecież wie, wie, że, wie, że, wie, że przykładowo Żagosz gra, jest czynnym zawodnikiem, gra w tym zespole, gra w tej lidze, no i kurwa, no to jest samo przejście, tak?
No. No. Znaczy, ja oczywiście...
To nie trzeba dużo, du, dużo myślenia, ani, ani, ani zaglądania w protokół.
Znaczy, są, są, są...
Taki też taki wagi nie przywiązuję, bo jakbym przywiązywał wagę, to bym to już dawno, dawno to próbował interweniować w coś, nie? Ale, ale mówię, są, są, są ludzie, którzy, którzy, którzy słyszą coraz częściej, coraz więcej takich głosów.
To sędziowanie.
Poniżej jest zdjęcie.
Yy, więc, więc potem tak przychodzisz, masz ochotę odpocząć, albo nie wiem, nawet zjeść czy coś, a nie potem się zajmować jeszcze zdjęciami czy coś, no nie? No ja mam...
Ale to z braku.
Braku, aha, braku.
Co mam ci powiedzieć, Jarek? Wszystko jest dobrze.
Dobrze.
Jakieś takie jest...
A Rafał go zdegraduje.
Kurwa, no raz!
Uuu, ładnie poszedł.
Ktoś, ktoś po części do tej sytuacji dopuszcza, nie? Pozwala na to.
Ale mówisz teraz
No my taką...
tylko, że najgorsze jest to, właśnie, bo ja nawet gadałem z nim, z dwa tygodnie temu się spotkałem z nim i właśnie pytałem, mówię, kurczę, no, że ten, że, yy, że fajnie by było, no nie? Żeby mieć takiego sędziego. A on mówi, że tam, no, no byłoby rzeczywiście coś. A najgorsze jest to w tym wszystkim, że on jest wiecznie zadowolony z siebie. Że wiesz, nie ma takiej
Cicho, ten teraz nie może kopnąć. O, zobacz. Ale to bardziej tak podobno nie mógł dalej kopnąć.
Spokój.
No teraz koło, jak nie teraz, to kiedy?
racji uszanować.